Witajcie kochani. Dziś chciałabym poruszyć taki temat jak gaslighting. Być może ten termin brzmi dla Was obco, być może niezrozumiale, być może nigdy się z nim nie zetknęliście, ale powiem Wam jedno. Gaslighting to jest zjawisko, któremu bardzo, bardzo wiele osób uległo lub ulega w relacjach, w którym się znajduje, tylko nie ma pojęcia, że w ogóle to zjawisko ma jakąś nazwę. Zacznijmy może od tego, czym jest gaslighting. Gaslighting jest to najkrócej przemoc psychiczna. Jakiego typu jest to przemoc? Otóż jest to manipulacja psychologiczna wywierana na ofierze przez osobę lub grupę osób w celu wytworzenia dysonansu poznawczego u tej osoby. Jak to się objawia? To jest umyślne wywołanie w ofierze manipulacji wątpliwości dotyczącej uczuć, percepcji lub pamięci danej osoby. A teraz po polsku. Chodzi o to, że osoba przemocowa stosująca gaslighting robi coś takiego w was, że tracicie poczucie własnej wartości, rozeznania, czy to, co czujecie, myślicie, czy jak pamiętacie daną sytuację, krótko mówiąc, jest prawdziwe, czy nie. Kto coś takiego miałby robić i po co? Otóż zaledwie dwa procent, niecałe nawet, osób stosujących gaslighting robi to celowo. Są to na przykład terroryści, oprawcy i psychopaci. Ale dużo osób stosuje go zupełnie nieświadomie. I tutaj mamy na przykład osobowości narcystyczne czy niewiernych partnerów. I to jest dwadzieścia procent populacji. Także jak mówiłam, zjawisko wcale nie jest marginalne. Jak wygląda taki gaslighting w praktyce? Czym on się objawia i dlaczego należy mu się dokładnie przyglądać? Pamiętajmy o tym, że każda przemoc jest przemocą. Przemoc psychiczna może być bardzo, bardzo groźna i prowadzić w najlepszym razie do zaniżonej samooceny, a w najgorszym do chorób psychicznych, takich jak nerwica czy depresja. Jak wygląda sytuacja, kiedy mamy do czynienia z osobą stosującą gaslighting? Otóż przede wszystkim taka osoba będzie udawała, że wiecznie nie rozumie, o co nam chodzi. I nie mam tutaj na myśli sytuacji, w której ktoś faktycznie nie rozumie, bo jak wiemy, relacje ludzkie nie są łatwe i często jest tak, że my mówimy po prostu jakby troszkę innym językiem niż nasz partner i czasem może być niełatwo zrozumieć drugą osobę, ale wtedy komunikacja wygląda troszkę inaczej, a mianowicie w ogóle przebiega. W przypadku gaslightingu znamienne będzie to, że kiedy mówicie komuś, że macie wątpliwość, że czujecie się w jakiś określony sposób, ta osoba będzie mówiła, nie wiem, o co ci chodzi. To nieprawda. W ogóle wymyślasz bzdury jakieś. To nie było tak.
To są klasyczne przykłady tego. Udaję, że nie rozumiem. Nie wiem, o co ci chodzi. Nie następuje tutaj żaden, żadna próba zrozumienia waszej percepcji, waszego rozumienia, waszego odczuwania. Po prostu nie wiem, o co ci chodzi i to zamyka sprawę. Kolejna rzecz, to ta osoba będzie podawała w wątpliwość prawdziwość waszych emocji, prawdziwość waszych wspomnień, prawdziwość waszego myślenia, generalnie ogólnie waszą prawdę. I będzie to wyglądało w sposób następujący. Nie tylko jest opcja kłamiesz, to będzie bardziej opcja z cyklu nic takiego się przecież nie wydarzyło. Źle to pamiętasz. Pamiętam tę sytuację zupełnie inaczej. To nie było tak. Coś ci się musiało pomylić. Źle to interpretujesz. Jak zawsze przesadzasz. Przecież nie mogłeś, nie mogłaś się tak poczuć. Przecież to bzdurne w ogóle. Czyli krótko mówiąc, mamy tu do czynienia z totalnym unieważnianiem waszych emocji, unieważnianiem tego, jak na, to, na coś patrzycie i jednoczesnym y, wmawianiem wam, że to, co pamiętacie, nie jest prawdziwe i się nie wydarzyło. Kolejna rzecz to jest odrzucanie waszych obaw poprzez właśnie umniejszanie, czyli na zasadzie przesadzasz. Jeśli mówicie, że czegoś się obawiacie, że macie jakiś problem, słyszacie przesadzasz. Po prostu. Kolejna rzecz to jest implikacja chorób psychicznych. Nawet jeżeli nie cierpicie na żadne zaburzenia, to osoba y, uprawiająca gaslighting będzie wam wmawiać, że macie omamy, że macie przywidzenia, y, że macie halucynacje, że macie manię prześladowczą, że generalnie coś sobie po prostu uroiliście, ponieważ jesteście chorzy i krótko mówiąc, coś z wami jest nie tak. Tutaj warto wspomnieć o tym, że w ogóle gaslighting jest terminem, który pojawił się stąd, że pan George Cukor popełnił taką sztukę pod tytułem Gaslight, czyli po polsku będzie to gasnący płomień. Sztuka jest o mężczyźnie, który usiłował doprowadzić swoją żonę celowo do obłędu, zapalając wszędzie w domu lampy gazowe. I ona, i oczywiście wmawiał jej, że tego nie robi, tak? W związku z czym ona myślała, że traci zmysły. Stąd gaslighting, czyli właśnie zapalanie tych lamp gazowych. I tutaj mamy zarówno to, o czym wam mówiłam, czyli zaprzeczanie, że coś się nie stało, że sytuacja nie była jakaś, że tego nie macie prawa czuć, że tego nie macie prawa myśleć, że coś jest zupełnie inne niż wy mówicie, jak i inscenizację, czyli tworzenie nowych okoliczności, których w ogóle nie ma. Wszystko to ma na celu zdestabilizowanie psychiczne ofiary gaslightingu. Po to, żeby była uległa i żeby robiła to, czego chce jej oprawca, przemocowiec.
Na co należy zwrócić uwagę? Co będzie robił taki przemocowiec stosujący gaslighting? Będzie po pierwsze właśnie zaprzeczał, będzie tworzył nowe okoliczności, będzie kłamał na wasz temat waszym bliskim i rodzinie, po to, żeby umacniać wizerunek was jako osoby chorej, niezrównoważonej, takiej, która nie ma racji. Czyli będzie opowiadał o was po prostu pierdoły, w które ta rodzina będzie wierzyć, ponieważ taka osoba, taki przemocowiec gaslightingowy często jest z pozoru bardzo opiekuńczy, uroczy, kochający i wszyscy dookoła myślą, że jakby to na pewno on ma rację, bo on tworzy wokół siebie taki imidż, tak? Co jeszcze? Będzie was izolował od waszych najbliższych, po to, żebyście na pewno nie mogli z nimi zweryfikować pewnych rzeczy i żebyście nie mogli otrzymać od nich wsparcia i byli na jego łasce i niełasce. W ogóle będzie wam utrudniał weryfikację w jakikolwiek sposób jego wersji wydarzeń, tak? Żebyście byli zdezorientowani i nie byli w stanie w żaden sposób zareagować na to i zweryfikować, że nie, jednak nie świruję, ja naprawdę mam rację, ta sytuacja tak wyglądała. Będzie po prostu robił wszystko, żeby tak się nie stało. Będzie manipulował w dowolny sposób. Wami, waszymi emocjami. Raz będzie udawał opiekuńczego, przepraszam, i kochającego, za moment będzie znowu stosował swoje techniki, o których wcześniej rozmawialiśmy, czyli głównie zaprzeczenie i inscenizację. Co jeszcze? Będzie właśnie negował wasze uczucia cały czas, podważał je. Będzie wami motał tak długo, aż stracicie rozeznanie, co jest prawdziwe, a co jest kłamstwem. I przestaniecie po prostu sami w siebie wierzyć do tego stopnia, że możecie zacząć kłamać po to, żeby jakby dostosować się do wersji partnera, albo po to, żeby mu się nie narazić. Będzie was, was wzbudzał poczucie winy, że, ta, że dana sytuacja jest zawsze waszą winą, że skoro pojmowaliście i robiliście coś niewłaściwie, to tak naprawdę go tym krzywdzicie. Cóż jeszcze? Będzie wzmacniał w was poczucie, że jesteście beznadziejni, po to, żeby móc lepiej manipulować. I teraz tak, jakimi objawami u ofiary charakteryzuje się gaslighting? Jest to właśnie zagubienie, jest to spadek własnej wartości, jest to niemożność podejmowania decyzji samemu, jest to właśnie odizolowanie od rodziny, poczucie odizolowania. Cóż jeszcze? Często jest to występowanie nerwicy lub depresji, poczucie, że, że właśnie, że to my jesteśmy źli i nieodpowiedni. No i wrażenie, że bliska osoba nas neguje, że nie mamy wsparcia. To są jakby te najistotniejsze rzeczy, na które należy zwrócić uwagę, ale tak jak mówiłam, słowa klucze, którym należy się przyglądać, to jest yy, jakby negacja w postaci przesadzasz, nie masz racji, wymyśliłeś to sobie, ta sytuacja wyglądała inaczej.
Yy, źle to pamiętasz, źle to czujesz, to nie było tak. I generalnie im bardziej, im częściej słyszycie takie komunikaty, bez jakiegoś wyjaśnienia, próby kontaktu, bez mm, chęci spojrzenia na drugą stronę medalu i na to, w jaki sposób wy na coś patrzycie, to możecie podejrzewać, że jesteście ofiarami gaslightingu. Wtedy warto się tej sytuacji przyjrzeć, ponieważ pamiętajcie o tym, że każda przemoc jest przemocą, a przemoc psychiczna, jak już mówiłam, może prowadzić do poważnych konsekwencji. Jeżeli sami macie jakieś problemy z przyglądaniem się pewnym zjawiskom, bo na przykład cierpicie na borderline, warto się przyjrzeć swojemu postrzeganiu, zastanowić, czy jest to któryś z borderowych schematów, czy może jednak jesteście ofiarami gaslightingu. Ponieważ pamiętajmy o tym, że jeśli ktoś ma jakieś problemy emocjonalne, często przyciąga osoby, które będą to w jakiś sposób mu kompensować. I często wpada w relacje z osobami, które również są zaburzone lub mają destrukcyjne schematy działania, w tym również działania przemocowe, takie jak gaslighting. Jeżeli macie takie doświadczenia, chcielibyście się nimi podzielić, to piszcie oczywiście w komentarzu, wszyscy na tym zyskamy na pewno. Jeżeli natomiast chcielibyście na przykład o tym pogadać, to zapraszam Was serdecznie do kontaktu ze mną. Możemy wtedy taką sytuację rozpatrzyć indywidualnie. No i kochani, mam nadzieję, że ten filmik Wam pomógł, że będziecie bardziej świadomi, że będziecie bardziej przyglądać się temu zjawisku, bo ono wcale nie jest rzadkie. Więc trzymajcie się i do zobaczenia.